Z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście, ubodzy, albowiem do nas należy, do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie. Gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy już, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam wszyscy, biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry, bracia. Dobry Bóg nam pokazuje przez Jezusa taką zupełnie inną perspektywę na rzeczywistość. Kiedy Jezus wypowiada te błogosławieństwa, kiedy wypowiada swoje biada, każe nam spojrzeć na rzeczy, które są doczesne. Nie wszystkie są materialne, bo ani płacz, ani radość nie są materialne, natomiast już ubóstwo odnosi się do rzeczy, tak samo jak bogactwo, głód odnosi się do rzeczy. Jezus każe spojrzeć nam głębiej na, na rzeczywistość. Jeżeli te rzeczy, które są materialne, zaszczyty, bogactwa, to wszystko, na co jestem w stanie zapracować, swoimi rękami zdobyć, jeżeli to by nasycało moje serce, to to zbawienie i niebo nie byłoby mi całkowicie do niczego potrzebne. Bo po co mi coś od Boga, kiedy ja już teraz na tym świecie zdobyłem wszystko? Kiedy sobie zapracowałem, kiedy wywalczyłem i to mi się po prostu należy. Taka zasada prostej reakcji, skutku, przyczyny. Tymczasem Jezus pokazuje nam porządek łaski. Łaski, która jest Jego absolutnym darem. Że Jego błogosławieństwa, które On wypowiada, w których do nas się zwraca, pokazują dla nas, że Największym źródłem szczęścia to jest być w ręku Boga, być pod Jego opieką, być też ta pewność, że On nie przestał być obecny w moim życiu. Nie tylko obecny na taki sposób czuwający czy przypatrujący się mojemu życiu, ale w taki sposób bardzo aktywny, w którym On chce to moje życie kształtować, prowadzić je, formować mnie, jakbyśmy sobie powiedzieli we wspólnocie. Po to, żebym był coraz bardziej z Nim związany. Żeby moja miłość, którą mam w stronę Jego, w stronę drugiego człowieka, była coraz bardziej odbiciem ojcowskiej miłości Boga Ojca. Żebym w tym wszystkim, co, co mnie dotyka, i tym pięknym, i tym, i tym trudnym, starał się odnaleźć Jego prowadzenie. Też zobaczył, że Bóg jest ze mną obecny we wszystkich chwilach mojego życia. Nieważne, czy to czuję, czy nie. Mogę być tego pewien. Zmysły mogą mnie zwodzić i rzeczywiście czasami tak jest, że albo w jedną, albo w drugą stronę przeginają. Natomiast obecność Boga jest stała. Jest czymś, na czym mogę zbudować moje życie takim trwałym fundamentem. Jeżeli bym budował moje życie na takich nie tylko wewnętrznych stanach radości, smutku, pocieszenia i strapienia, ale na tym wszystkim, o czym dzisiaj Jezus mówi, o, na ubóstwie bądź bogactwie, na sytości bądź głodzie, na radości bądź płaczu, to to są wszystko rzeczy ulotne, które bardzo łatwo można zmienić. One mnie też mogą oszukać. Bóg mnie nigdy nie oszuka. Jego stałość, ale także perspektywa, którą On mi daje, nie tylko na doczesność, ale, ale na wieczność. Kiedy czytamy sobie te słowa na początek roku formacyjnego, kiedy modlimy się o Bożą opiekę i błogosławieństwo, na ten piękny, piękny czas, który przed nami, to sam Bóg jakby nas zapewniał o tym, że to wszystko jest w moim ręku, że nie szukajcie rzeczy zewnętrznych, ale szukajcie mnie, mojej obecności, mojego prowadzenia, a ja sam zatroszczę się o wszystko. I nawet jeżeli będziecie doświadczać jakiegoś szczególnego trudu czy szczególnej radości, to i tak ja będę w tym wszystkim ważniejszy. Bo to są rzeczy, które mogą wskazywać na Boga, mogą nas w jakiś sposób od Niego oddalać, jeżeli się na nich zbytnio skupimy, ale to On jest celem. Nie to, co można zmierzyć, zobaczyć, ale to, żeby się z Nim spotkać. Niech ten czas, który przed nami, będzie czasem takiego dobrego i pięknego, owocnego spotkania z Bogiem i z naszymi braćmi i siostrami w Chrystusie. Amen.